Jessica wraz z Angeliką obserwują Patryka i Laurę. Mają nadzieję, że uda im się podać dziewczynie środki na przeczyszczenie.
Patrz, widzisz ten sok? Mhm. Idź kup taki sam.
Ale po co?
No idź już kup taki sam. Dobra, e, idziesz ich zagadać, a ja podmienię sok szybko, dobra?
O, to jest trochę ryzykowne.
Nie interesuje mnie to, ona musi dostać za swoje.
Hejka, nie widzieliście może moich kluczy tutaj?
Kluczy?
No tak, siedziałam tutaj przerwę temu i gdzieś je tutaj musiałam zgubić. Moglibyście poszukać?
Pewnie.
Tam siedziałam, to tam.
Nie wiem, nic nie widzę.
Dobra, może gdzieś indziej je po prostu zgubiłam.
Jakbyśmy coś słyszeli o znalezionych kluczach, to damy ci znać.
Okej, dzięki.
Ej, a jak Jessica? Trzyma się jakoś?
No tak, coraz lepiej jest, tylko że szkoda, że nie jesteście już razem. Pa!
Udało się! Nawet nie sądziłam, że pójdzie tak łatwo. Teraz tylko trzeba czekać, aż napije się tego soku i poleci do kibla. O, jaka szkoda, a mieli tak romantycznie dzisiaj spędzić czas. Może to ich nauczy, że ze mną się nie zaczyna.